Siema, robisz telefony ze mną?
To jak my chyba kumple, nie?
No a jak? Dzwonię po myszy. <laughs> Co?
Halo?
Halo, dzień dobry pani Asia.
Tak?
Ja dzwonię w sprawie szczurów. Chcę kupić szczura. Tutaj brat mi kazał y, się odezwać do pani. To są szczury czy myszy?
Myszy.
Myszy. Mhm.
Mhm.
I jaka to, to jest rasa tych mysz?
E, To znaczy, to są jak w zoologicznym.
Zwykłe mysze.
Kupuję. Tak, tak.
Kurde, a to gryzie czy to nie gryzie?
Nie, nie gryzie, nie.
Mhm. I co, i normalnie bym, by mogło to po domu tak latać sobie, tak?
Tak, tak. Po domu czy po akwarium?
Nie, nie, ja tak o po domu, bym wypuścił w domu, żeby sobie biegały, wie pani?
Mhm. No normalnie. Mógłby, mógłby pan wypuścić i normalnie by latały. Czy po człowieku, nie? Czy na plecy?
Nie, ja tak o, że polatały sobie po podłodze.
Mhm.
No. Dobra, a tak dwie myszy za dwa pięćdziesiąt czy jedna mysz za dwa pięćdziesiąt?
Jedna.
Hmm, bo ja chcę dać zajęcie dla kota, wie pani, bo on bardzo denerwuje. Sprzeda pani dla takiej osoby, czy pani się martwi o te myszy tak?
To, to znaczy, powiem panu, ja na sprzedaż tak y, na karmę dla m- węży czy coś nie sprzedaję, nie? A to jeszcze pan mówi, dla
Nie, nie, to nie karma, bo mój k- kot lubi się bawić z tymi.
a nie zrobi krzywdy?
Nie, chyba nie. No, nie wiem, w sumie.
No nie, czy na pewno?
Nie gwarantuję, ale mo- no, będę wypuszczał te, te myszy, żeby kot polatał, ale jak coś, to będę na noc brał do tego, do akwarium.
Mhm. No dobrze, jak mi pan gwarantuje, że nic się nie stanie, nie? Bo człowiek jednak to karmi, dba o to, nie?
Nie gwarantuję, powiedziałem, że nie gwarantuję.
A no widzi pan, no to nie wiem.
A co, będzie pani sprawdzała to jakoś?
Słucham?
Będzie pani sprawdzała, czy mam te myszy za tydzień?
Nie, no jak mam sprawdzać?
Nie sprawdzi pani.
On miałczy, kot.
No ja mam z szesnaście kotów w domu.
O ludzie.
No.
A skąd pan jest?
Słucham?
Skąd pan jest?
Ja dwadzieścia trzy kilometry od Węgorzyna, Karlin. Właśnie sobie siedzę, winko, winko popijam, wie pani.
Aha.
I z kotami się bawię.
Mhm. Boże, szesnaście kotów, to gdzie pan mieszka, w bloku, czy?
Nie, mam domek jednorodzinny, wie pani?
Mhm.
No i teraz jeszcze będę miał cztery nowe koty, będę miał dwadzieścia kotów w domu.
O Boże. Po co panu tyle kotów?
Moje hobby, zbieranie kotów. Mam kota bengalskiego, dużo mam kotów, wie pani?
O ludzie.
No jakby pani chciała, to mógłbym panią zabrać tutaj, by pani sobie popatrzała na te kotki.
<laughs> Ja już kotów widziałam, także ja mówię tutaj. No nie wiem, jak chce pan, no to może pan wziąć myszki, nie? Także ja nie wiem, no.
Nie no, bo ja wezmę panią tutaj do, do piwnicy, pokażę kotki, pani pokaże myszki.
Tylko że one zjedzą te myszy. Tak, myszki.
No.
Przecież pan, pan chce kupić myszy, a nie, żebym pan jeszcze myszy mi tam pokazywał. <laughs>
Nie, ja chcę kupić, tak, kupić. Ale chciałbym też zobaczyć taką myszkę, wie pani.
A sam pan mieszka, czy z kotami?
No i ja mieszkam z kotami.
Sam?
No sam.
Mhm. Ma pan zajęcie teraz z kotami, nie?
Halo. No, kocurki fajne są, ale mam trzy takie groźne koty, to powiem pani, że strach wejść do piwnicy. One są w piwnicy, a te miłe są tu w domu. I te w piwnicy to dzikie koty są takie. Bym musiał pani pokazać. Jak się wchodzi, to one już się prężą, patrzą i chcą skoczyć na, na, na osobę, co nie? Mam trzy takie dzikie, muszę się, muszę się ich pozbyć i dlatego chcę te myszy kupić i wpuścić do piwnicy.
Ja.
Wie pani, o co chodzi? Zająć, zają, zająć je czymś i wie pani.
No ja wiem, wiem.
Hat! Za ten, do, do siaty, do siaty takiej i wygonić je z tej piwnicy. Bo ogólnie to mam dziewiętnaście.
Mhm. To psa niech pan sobie kupi.
Nie, one tego ps, już, jedne, już jednego psa zadrapały, to nie ma opcji. Są takie dzikie koty w życiu, w życiu. Pani wie, co pani mówi? Pani chyba pijana po wojaku, nie wie pani, co to dziki kot?
A tak, jak pan jakiegoś dużego psa kupi, no to tak nie byłoby problemu, nie byłoby problemu.
Nie, na pewno nie, nie, ja gdzie? Pie... Wyobraża sobie pani szesnaście kotów, jest, no dobra, dziewiętnaście kotów i pies w jednym domu?
A uciekałyby tam, nie? Albo ja nie wiem, ja tam nie znam się na tych kotach, ale...
Słucham? No. Nie wiem, ja mogę paniom pokazać te kotki, jak pani się o, tak interesuje kotami. Ja mam takie koty z całego świata, kot bengalski, on przypomina tygrysa na przykład. Piszę sobie pani w Google, kot bengalski. Śliczne koty.
To skąd pan nie ma? Pan przez internet zamawia?
Słucham?
Pan przez internet zamawia te koty?
Tak, tu do mnie są, wy, do mnie są wycieczki ze szkół. Wie pani? Do domu. Halo, proszę panią.
Tak?
Do mnie są te wycieczki ze szkół do domu.
Halo?
Mhm. Tak, tak.
Bo na dwór, na dwór teraz wyszedłem, słyszy pani głośno? Halo, proszę panią.
Słucham.
To kiedy bym mógł te myszy kupić?
No nie wiem, w każdej chwili może pan przyjechać i zabrać, nie?
A jakby pani do mnie przyjechała z tymi myszami?
Ja raczej nie mam czym.
Słucham?
Ja raczej nie mam czym.
Aha, to jakbym po panią podjechał, pani by do mnie przyjechała. Ja bym chciał się kotami pochwalić.
Nie, no raczej nigdzie nie będę jechać z panem. No, wie pan, nie znam pana, to...
Nie, ja żaden psychol, ja spokojny chłopak, wie pani. Po prostu się interesuję kotami, to może dziwnie wygląda, ale mam dużo kotów w domu.
No tak, tak.
Mam też swoją farmę, bym panią oprowadził, pani by sobie zobaczyła wszystko, jak to wygląda. Ja zadowolony.
<laughs> Pan zadowolony?
Tak.
Mhm. No mówię, jak pan chce, bo ja mam tylko dwa, dwie myszy, nie na sprzedaż tylko, nie?
Dwie myszy.
Tak.
No dobra, to ja biorę dwie myszki, buziaczka od pani i gra gitara.
Tak, tak, od razu. <laughs>
Ma pani Facebooka?
Słucham?
Pani, ma pani Facebooka? Pani ma bardzo uroczy głos. Bym normalnie się w panią wtulił. Ma pani Facebooka?
Nie mam, nie mam.
No dobra, to ja wezmę te myszki. Kiedy by, byśmy mogli się umówić?
No ja nie wiem, na jutro można.
Mhm. Nie no, koty są.
To znaczy jak panu pasuje, nie? Bo to...
Koty są. Farma jest, tylko kobiety brakuje, wie pani, o co chodzi?
Aha, to pan chce kupić myszy, czy się z pan chce spotkać teraz?
Nie no, myszy, spotkać się przy okazji, kupić te myszy i tak dalej, wie pani, o co chodzi.
No ja rozumiem, rozumiem. <laughs> Pan ma kozy tam jakieś?
No, to co?
Słyszę, o.
Ja mam wszystko, wszystko, co pani sobie wyma wymarzy. Mam nawet węże w domu.
O ludzie. Takie zoo pan prowadzi tam.
Znaczy nie, to nie, ja po prostu uwielbiam zwierzaki, wie pani? Od...
O ludzie.
No, ja mam...
O kozy, kury, wszystko tam.
A żeby się pochwalić pani, to mam nawet wytresowaną pumę, słyszała pani? W telewizji ostatnio byłem z tą pumą.
Pierwszy raz słyszę.
To wpiszę sobie pani wytresowana puma. Kielce, byłem w Kielcach z tą pumą, to nagrywali mnie.
Tak?
To wpiszę sobie pani w Google, w Google wytresowana puma Kielce.
No wpiszę i...
No i tam ja będę z moimi zwierzakami.
Mhm. To pan chyba z jakiegoś zoo dzwoni chyba.
Nie! Ja mam, ja mówię pani, ja mam farmę wielką, farmę mam wielką.
No jak nie? Mhm. Co pan tutaj włączył? Jakieś wycia, nie wycia?
Nie, ja nic nie włączyłem.
No jak nie?
Halo? To, to sprzeda pani mi te myszy?
No tak.
No dobra, to kiedy byśmy mogli się spotkać?
No ja nie wiem, kiedy panu pasuje, nie? Ja tak cały czas jestem w domu, także no nie ma problemu, nie?
Aha. A... No dobra, proszę panią, mm, ja bym chciał bardzo, żeby pani zobaczyła moją farmę, moje zoo, tu wszystko. Ja mam takie zoo prywatne, wie pani, tu wycieczki normalnie są, ale ja nie nazywam tego zoo, to jest po prostu moje, to są moje po prostu, nie wiem, hobby, hobby moje, wie pani, o co chodzi?
Mhm.
Ja tu mam wszystko, ja teraz wyszedłem na chwilę na podwórko, to słyszę pani, to jest piękne, to jest piękne, to jest natura, zwierzęta, wszystko.
No rozumiem, rozumiem. <laughs> Ciężko mi coś to uwierzyć.
No to ja właśnie bym chciał bardzo pani pokazać, bo ja lubię się chwalić tym, co mam. Zbierałem to całe życie. dwadzieścia trzy lata, rozumie pani?
Mhm.
No, mam nawet małpkę kapucynkę, ale bardzo ciężko ją utrzymać i chyba ją będę oddawał, bo trzeba jej osobno gotować, nie to, że karmę kupię czy coś, wie pani, o co chodzi? Normalnie trzeba jej gotować obiady, wszystko, masakra.
Mhm.
Dałem za nią dziesięć tysięcy, ale chyba będę musiał sprzedać ją.
Jak ktoś panu weźmie, no to niech pan sprzedaje, nie?
Pani może by chciała, ja bym oddał w prezencie taką małpkę. Fajna jest, przy...
Ja nie chcę, gdzie ja nie, nie, ja nie chcę, gdzie ja to będę trzymać?
przytulna taka jest. Nie no, w domu normalnie małpkę się trzyma, ona normalnie jest zwierzę domowe. Tylko ten, chodzi o to, że ciężko, wie pani, gotować jej i tak dalej. Jak pani lubi, pani kucharka, to normalnie.
Ja tam nie chcę. <laughs> Żadnej małpki tutaj.
Nie, ja dam pani w prezencie, w prezencie. dziesięć tysięcy kosztowało, oddam pani w prezencie. Bo pani miła kobieta. Małpkę kapucynkę pani oddam.
A ja nie chcę, dziękuję.
Na pewno?
Nie chcę, na pewno.
A przemyśli pani, ja się odezwę jutro może. Bo jednak mam już tego trochę za dużo.
No nie chcę, gdzie ja to będę trzymać w domu?
No w domu małpkę, kapucynkę, naprawdę, w domu.
Mhm. Nie, nie chcę, dziękuję.
Aha, a papugę pani by chciała, bo mam takie gadające, ale gadające sobie zostawię, mogę pani inne oddać takie.
Ja nawet klatki nie mam na to, wie pan. Muszę klatki kupować.
Ja bym coś znalazł, ja bym coś znalazł, myślę. Papugę bym pani oddał w prezencie.
To pan chce kupić myszy i papugi pan mi oddaje w prezencie tutaj.
To się wymienimy, o. A ile pani lat ma?
Ja? dwadzieścia sześć.
O, a lubi pani młodszych? Ja dwadzieścia trzy mam.
<laughs> Czy młodszych? Do pogadania to tak, ale żeby...
Ja starsze lubię. Ja starsze kobiety to lubię.
Ale tak, chłopaki to wiadomo, nie? Lubią starsze kobiety, nie? Dojrzalsze, nie?
Ta, na starej piczy młody chuj ćwiczy.
No.
<laughs> Jak to mówią. Nie no. Ale wie pani, normalnie moglibyśmy się spotkać, tutaj bym panią oprowadził po moim zoo i tak dalej. Byśmy sobie poszli pod jabłoń, winko wypili, a teraz sobie piję winko. Słyszy pani? Kielich, kielich? Jak stukam kielichem? Halo?
To znaczy, wie pan, to znaczy, wie pan, ja tak alkoholu nie piję, nie?
No ja też, ale bym panią zabrał pod jabłoń, kocyk byśmy rozłożyli. Byśmy takiego winiacza przychylili może. Gdzie ja to wino mam? Kur, wylałem chyba. Ole dym! Zgubiłem wino. Chyba na dworze zostawiłem, jak byłem. Chwila. Gdzie jest to moje wino?
Koty wypiły.
Gdzie jest to moje wino? O, mam, dobra.
Koty wypiły.
Słyszy pan? Pani?
A, tak, słyszę.
No, dobra. To co, byśmy się jutro spotkali może, bym panią zabrał pod jabłoń, byśmy sobie przychylili jednego kielicha, stuklibyśmy się szklaną.
Jak chce pan kupić myszy, no to niech pan myszy zabiera, nie? I pan mnie gdzieś mi tam wywiezie do lasu i...
Znaczy nie, ta do lasu panią wywiozę, ja normalny jestem chłopak, no, normalny facet, nie jest żaden psychol. Chciałbym po prostu się z panią umówić, jak pani ma dwadzieścia sześć lat, pani, pani pewnie, mi się wydaje, że akurat pod moją akurat pod moją dłoń wszystko.
Esse você tá
Mhm, pod pana dłoń.
No, w sam raz mi się wydaje, żeby pasowało. Poda pani Facebooka, się dogadamy normalnie. Albo Skype'a.
A jak pan ma nazwisko, tak szczerze mówiąc?
Jak?
To ja pana znajdę na Facebooku.
To wpiszę pani Adrian Salamon.
Jak?
Adrian Salamon.
Mhm. No dobra, wpiszę, ale to już nie dzisiaj.
No dobra. A powie mi pani jeszcze, czy te myszy to tresowane takie, czy nie?
To znaczy, wie pan, myszy to jak myszy, nie? To z pola nie są, no ale to jak zoologiczne, nie?
Pani się ze mną spotkać, czy nie? Daję pani papugę, pani daje mi myszę. Ja z... biorę myszę do domu i panią biorę do domu. Pani sobie poogląda u mnie zwierzątka i tak dalej. Wypijemy sobie wieczorkiem wino, pooglądamy jakiś film, później panią do domu odwiozę i będziemy trzymać kontakt.
Ah,
To pan chce kupić myszy, czy jak?
No, przy, myszy przy okazji.
A myszy przy okazji.
No.
Mhm.
To jak?
To wie pan, ja mam chłopaka, nie?
A mi on nie przeszkadza, broń Boże.
A, a nie przeszkadza jeszcze.
Mi on nie przeszkadza, to, to nie mój problem. Pokażę pani fajnego ptaka. Na pewno pani takiego ptaka nie widziała.
Aha, nie widziałam takiego ptaka. Mhm.
No widziała pani kuropatwę zieloną?
Kuropatwę zieloną. Nie, nie widziałam.
No właśnie. Oczy by pani wyszły.
No, ciekawa jestem.
No. To co, dałoby radę?
Niech pan idzie. Ale co dałby radę?
No, ugadać się na jakąś herbatkę w herbaciarni.
Nie, nie, dziękuję.
No dobra, to ja wezmę jednak same myszy. Kiedy bym mógł podjechać?
No ja nie wiem, kiedy panu pasuje, nie?
Jutro, tylko w takie miejsce, gdzie jest mało ludzi, wie pani? Bo ja się wstydzę ludzi.
A czemuż to? Łysy pan jest?
No na Pazdana się ogoliłem.
Na co?
Na Pazdana.
Aha.
To co, da radę myszę kupić i zabrać panią do mnie do domu, oglądnie sobie pani moje zoo.
Ja nigdzie do pana nie jadę, także proszę mi wybaczyć, ale...
Pojedzie pani. Jakiś film sobie obejrzymy.
Nie, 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 raczej nie.
Pod jabłoń panią zabiorę.
Nie, nie, dziękuję, nie. Nie.
Whisky z kolą wypijemy.
Nie, nie.
Damy radę, ja wierzę w to. Proszę panią, jak ja już zakochany chyba po tej rozmowie krótkiej.
Nie, nie, dziękuję.
Słucham?
Nie, nie, dziękuję.
Czemu? Bardzo mi przykro teraz.
No niestety.
No nie, no proszę pani, no nie.
Albo pan kupuje myszy, albo...
Kupuję myszę, a pokażę pani swoją myszę?
Słucham?
A pokażę pani mi myszę?
Ma pan na internecie, tam na O L X-ie mam wystawione, także niech tam se patrzy pan.
Ale mi nie o tę myszę chodzi.
A jaką?
O pani myszę.
Wyspał się pan?
Nie mogę, kurwa.
Czy nie?
No ale śniadania nie zjadłem dzisiaj.
No to chyba czas najwyższy.
No nie, no ale jakby pani myszę pokazała, ja bym pani pokazał mojego ptaka.
To idź pan, włączy pan porno, tam będzie miał pan mysz, chyba ze sto.
J- jakie porno?
No. No tu pan włącza mi jakieś na internet, jakieś głupoty tu słyszę.
Ja, ja nie... Co? Pani pijana jest chyba.
No, chyba pan.
Pani po wojaku, no gdzie? Ja mówię o normalnej myszy, a nie...
No, dobra, dobra.
Pani jakieś porno wyjechała, ja pierdzielę.
No, dobra, dobra.
Brońcie Pani Boże. Brońcie Panie Boże.
Takie głupoty to wie pan, to może pan gadać, nie? Z kolegami albo z koleżankami, ale nie do ludzi obcych dzwoni i takie głupoty pan wygaduje, nie? No do pana.
Kurde, pani problemy ma chyba jakieś, ja mogę z panią porozmawiać. Kiedy bym mógł podjechać do pani?
Dobra, ja idę spać, także dobranoc.
Nie no, ja chcę kupić myszę. <laughs> Dobra, Cypis rozłączyła. Końcówkę spierdzieliłem, co?